Cześć, witam Cię na kanale ABC Inwestowania, a dzisiejszy film będzie sprostowaniem do filmu wczorajszego, ponieważ wyszło kilka nieścisłości w ostatnim filmie. Z góry dziękuję za informację od użytkownika Demrutu, także podziękowania do Ciebie, bo zacząłem grzebać głębiej i napisałem też m.in. do Bossy. I o czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o tym, jak zmniejszyć podatek belki, czy jak odliczyć stratę od naszego przychodu. Będziemy rozmawiać na temat przeniesienia IKE, ile to kosztuje, bo wychodzi to całkowicie inaczej niż mówiłem to w ostatnim filmie. Powiem o limitach wpłat, powiem jeszcze raz krótkie podsumowanie, no i będę się po prostu streszczał. Dobra, i teraz tak, od czego zaczynamy? Zacznijmy od podatku. Jeśli dokonasz jakiejkolwiek transakcji w danym roku, czyli na przykład kupisz akcję za 100, sprzedasz za 110, to uzyskasz przychód w wysokości 10 zł. To znaczy, że w następnym roku makler giełdowy wystawi Ci pit 8c, w którym będziesz miał wygenerowany przychód w postaci 10 zł. I od tego 10 zł należy zapłacić normalnie 19% podatku i wpisuje się to, z tego co czytałem, do PIT-u 38, jak dobrze wszystko kojarzę. I teraz tak, jeśli w poprzednich latach wygenerowałeś na przykład ujemną, czyli stratę, byłeś na minus, czyli na przykład załóżmy, że w 2,24 miałeś przychód powiedzmy 10 zł, ale w 2,23 miałeś stratę w postaci 10 zł. Co się z tym dzieje? Możesz odliczyć te 10 zł od tego przychodu uzyskanego po prostu w tym następnym roku. To ci się zeruje i wtedy płacisz od zera, płacisz 0, no bo nie ma od czego odliczyć tych 19%. I tak to się ma. Natomiast jeśli chodzi o straty, to możesz je odliczać maksymalnie w 50% w ciągu jednego roku, maksymalnie do 5 lat. Czyli załóżmy, że mam 1000 zł straty, to w 2,25 będę mógł, miałem w przyszłym roku 1000 zł straty, za rok 2,23 PIT dostałem 2,24, wyszło mi 1000 zł straty, teraz mija 2,24 i będę się rozliczał z kolejnym PIT-em. To mogę odliczyć maksymalnie 50% straty w tym jednym roku, ale w kolejnych mogę rozliczać znowu maksymalnie 50% straty, aż maksymalnie do 5 lat wstecz. Tak to wygląda.
Jeśli chodzi o te zmniejszanie zysków, teraz tak, ostatni dzień z prawem do, znaczy nie z prawem, źle to mówię, jeśli chcemy na przykład zapłacić mniejszy podatek, to przed zakończeniem roku warto sprzedać akcje, które mamy na minusie. Tak, bo jeśli zanotujemy stratę, wyjdzie nam mniejszy przychód, zapłacimy mniejszy podatek. Wszystko spoko, tylko możemy to zrobić najpóźniej do dnia 23 grudnia, ponieważ trzeba to zrobić najpóźniej 2 dni giełdowe przed zakończeniem roku, po to, aby mogło się wszystko po prostu normalnie zaksięgować. W związku z czym 23 to będzie ostatni dzień, ponieważ 27 jeszcze będzie giełda, 30 będzie jeszcze też giełda, to są 2 dni i na tym się zamknie. Dla pewności zrobiłbym to jeszcze może w tym tygodniu, w piątek, jeśli chcesz sobie po prostu zmniejszyć tą wysokość podatku do zapłacenia. I to jeśli chodzi o podatek 19%, tak zwany podatek belki. Natomiast, aha, i różnica taka pomiędzy tym filmem jest poprzednim, jest taka, że możesz rozliczyć 100% straty, a nie tylko 50%, tak jak mówiłem, tylko że maksymalnie w jednym roku możesz odliczyć 50%. Tam są jakieś drobne wyjątki, ale załóżmy, że ta metoda będzie taka najsensowniejsza. Jeśli potrzebujecie naprawdę konkretnie wiedzieć, to poszukajcie po prostu dobrego księgowego, jakiejś kancelarii prawnej, która Wam to podliczy. Wiadomo, dla wyjadaczy, którzy to już robią któryś rok, to będzie wiadome, oczywiste, dla nowych osób niekoniecznie, ale z reguły też pewnie nie macie jakichś tam kosmicznych pieniędzy i podatku do zapłacenia. Pewnie też możecie to zmniejszyć jakąś stratą na nietrafionych inwestycjach, więc tutaj myślę, że to wystarczy. Jeśli chodzi natomiast o IKE, to tu Wam chciałem pokazać kilka tematów. Mamy akt prawny. Wczoraj go jeszcze notabene przed filmem nie umiałem otworzyć, nie wiem czemu, bo jakiś problem ze stroną. Umowa zawarta z instytucją finansową może ustanawiać termin nie dłuższy niż 12 miesięcy, licząc od dnia zawarcia umowy, w którym dokonanie wypłaty, wypłaty transferowej lub zwrotu wiąże się z koniecznością poniesienia przez oszczędzającego dodatkowej opłaty, której wysokość instytucja finansowa określi w umowie. Po upływie okresu, o którym mowa, czyli powyżej 12 miesięcy, podmiot prowadzący działalność maklerską, dokonując wypłaty transferowej środków zgromadzonych na IKE lub IKSE, może pobrać opłatę z tytułu przeniesienia papierów wartościowych, instrumentów finansowych nie będących papierami wartościowymi i środków pieniężnych, jednak Nie wyższą niż opłata pobierana od tego podmiotu przez Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych SA, no określony tam, o którym mowa i tak dalej. Może pobrać opłatę z tytułu przeniesienia papierów wartościowych, instrumentów finansowych nie będących papierami wartościowymi i środków pieniężnych, czyli może innych pobrać niż od papierów wartościowych i środków, nie? Czyli odwrócone jakby do góry nogami, co dla mnie jest bez sensu. Nie lubię, jak tak są napisane tematy, więc okazuje się, że żaden makler, który prowadzi, instytucja finansowa, która prowadzi IKE, za transfer środków powyżej 12 miesięcy nie może pobrać Ci żadnych kosztów, chyba że są to inne niż wymienione tutaj rzeczy, tak? Czyli papiery bądź gotówka. Czyli po pierwsze, jeśli będę chciał przenieść konto z Bossa do XTB, to Bossa nie będzie mogła pobrać mi żadnych pieniędzy z tego tytułu. Natomiast ja czytając też ich regulamin, bo tu mamy artykuł i wczoraj nie mogłem się go po prostu otworzyć. Tak samo jest tutaj na Gowie też to popisane tak bez sensu, że aż po prostu głowa boli. Natomiast, bo tutaj piszę tak, natomiast instytucje finansowe prowadzące IKE mogą pobrać od oszczędzającego dodatkową opłatę za dokonanie wypłaty transferowej, jeżeli następuje ona przed upływem 12 miesięcy od dnia podpisania umowy o prowadzenie IKE. Czyli dodatkowej opłaty, czyli to jakby świadczy o tym, że jest jakaś opłata za to, dla mnie przynajmniej, ja to tak rozumiem. I jest to oczywiście napisane, jeżeli następuje ona przed upływem 12 miesięcy. Nie? Czyli zamiast napisać prosto z mostu, że słuchajcie, jeśli chcesz zrobić transfer papierów wartościowych i cashu z jednego IKE na drugi, to nie mogą Ci być poniesione w związku z tym żadne koszty. Dziękuję, do widzenia. Chyba że jest to wcześniej niż 12 miesięcy, to mogą pobrać jakąś tam kwotę. Dziękuję, do widzenia. Tak samo wchodzimy w regulamin Bossy. Punkt 15 jest odnośnie oszczędzający może dokonać wypłaty transferowej z IKE z domu. Oszczędzę Wam już czytanie tego całego. Nie ma tu ani słowa o żadnych dodatkowych opłatach, nie? No i spoko. No ale dobra, człowiek szuka dalej. Potem mamy XY, też nic nie ma. I dochodzisz do punktu, w którym pisze tak. Opłaty i prowizje. Punkt trzeci. Dom maklerski dokonujący wypłaty transferowej środków zgromadzonych na IKE pobierze od klienta opłatę z tytułu transferu papierów wartościowych i środków pieniężnych, opłatę z tytułu transferu papierów wartościowych i środków pieniężnych, jednak nie wyższą niż opłata pobierana od domu maklerskiego przez Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, czyli DKDP, tak? Nie, KDPW, sorry. Tak? No to dobra, no to co? Logicznie Myśląc, trzeba wejść w cennik, poszukać, ile firma bierze za transfer środków przez KDPW. Tak? No to wchodzisz w tabelę, tak? I szukasz tu na tym cenniku Wam tego nie znajdę. W każdym bądź razie, tak, nie ma tu napisane w ogóle, do jakiego cennika się trzeba odnieść, tak? Tylko że jest jakaś opłata. No i ja wchodzę w cennik opłat i tam była taka tabelka, w której pisało, że z domu maklerskiego do innej instytucji według KDPW pobierane jest 25 zł albo 0,5% od tam papieru, tak? No dobra, no to liczę 16 razy 25, wychodzi mi 400. Nagle się okazuje, że w punkcie czwartym jest coś takiego, że dokonanie w terminie krótszym niż 12 miesięcy, licząc od dnia zawarcia umowy IKE lub umowy IKZE, wypłaty transferowej mogą naliczyć dodatkowe koszty z tabeli opłat i prowizji maklerskich Domu Maklerskiego Banku Ochrony Rynek Kasowy. No to wchodzimy na rynek kasowy. No i teraz dopiero tutaj jest to wszystko ogarnięte, bo teraz tak. Przeniesienie instrumentów finansowych bez przeniesienia prawa własności, opłata pobierana od każdego rodzaju instrumentu finansowego. Tu piszę w ramach KDPW, już piszę bezpłatnie, ale tu w ramach domu, aha, z domu do innego podmiotu. To znalazłem na cenniku, nie? Czyli z domu do innego podmiotu w ramach KDPW, tak? Czyli tego, co czytałem w regulaminie, 0,5% wartości rynkowej. Albo nie mniej niż 25 zł. Logiczne? Logiczne. Natomiast jak zejdziecie w dół, to tutaj dopiero jest punkt 14. Przeniesienie instrumentów finansowych z rachunku IKE lub IKSE do innego podmiotu w ramach wypłaty transferowej bezpłatnie. Natomiast jeśli jest umowa krótsza niż 12 miesięcy, 150 zł. Także się wyjaśniło. Jeśli macie krócej IKE niż 12 miesięcy, chcecie przenieść do innego maklera, to oni Wam mogą naliczyć maksymalnie 150 zł. Jeśli jest powyżej 12, nie mogą Wam naliczyć żadnych. No i teraz tak, czekamy na IKE, jeśli chodzi o XTB. No to wszedłem sobie w XTB, zacząłem szperać i czytać i wyszły mi dwie ważne informacje. Pierwsza jest taka, czy mogę już przenieść swoje IKE do XTB? Bo póki co można otworzyć zwykłe konto maklerskie w IKE w XTB, znaczy zwykłe IKE w XTB, na którym nie pobierają opłat od akcji i ETF-ów.
I jest tutaj informacja, że na ten moment nie ma jeszcze możliwości i udostępniają to niby stopniowo. Z tego co wiem, to chyba jeszcze nie zaczęli. Wszedłem też, przepraszam, w aplikację, próbowałem to zrobić i też wyskoczyła mi informacja odnośnie tego, że jeszcze nie ma tej funkcji dostępnej i będzie ona wkrótce aktywna. I jeszcze jeden ważny punkt, czy przeniesienie IKE do XTB jest bezpłatne? Proces przenoszenia IKE do XTB jest bezpłatny. Natomiast instytucja, w której obecnie posiadasz rachunek IKE, może naliczyć opłatę, w szczególności jeśli przenosisz rachunek w terminie krótszym niż 12 miesięcy od zawarcia umowy. Czyli XTB nie pobiera dodatkowych opłat, jeśli przenosisz do nich swoje konto. XTB nie pobiera dodatkowych opłat, jeśli przenosisz konto IKE od innego maklera. I nie jest to standardem, bo też ktoś mi mówił, że w innych tych są pobierane opłaty i to wcale nie niskie. Stąd też moje takie założenie, że na pewno będzie jakaś opłata, no bo jeśli mogą to wykorzystać, większość instytucji z takich rzeczy po prostu korzysta i cashują na którym kroku tylko mogą. Natomiast tutaj jest akt prawny, który to uniemożliwia, tak? I w związku z tym nie mogą pobierać, chyba że jest krócej niż 12 miesięcy. No ale to też nie większa kwota niż 150 zł. Także luzik. Będziemy mogli przenosić wkrótce swoje IKE z przeróżnych tych maklerskich do XTB i sądzę, że 90% przynajmniej tych IKE zostanie przeniesiona, no bo po co ja tam mam płacić w Bossie za każdą transakcję 5 zł, minimum 5 zł, tak, bądź procentowo tam więcej, jeśli mogę go przenieść do XTB i nie płacić na przykład nic, bo oni mają taką możliwość po prostu robienia tego za darmo, ponieważ XTB, jeśli patrzyłeś lub analizowałeś spółkę, no to ona zarabia po prostu na kontraktach CFD i tu jest jak byk u góry napisane, że 74% rachunków inwestorów detalicznych odnotowuje straty, tak? Czyli te wszystkie forexy, CFD, czyli obstawiamy, no to tak jakbyśmy poszli po prostu na STS-y. No oni więcej wygrywają niż przegrywają z ludźmi, więc zarabiają na tym po prostu grube miliony. I mogą sobie pozwolić na taką kampanię, że przyciągają po prostu inwestorów na bezpłatne konta maklerskie czy bezpłatne IKE. I w ten sposób po prostu stają się liderem na polskim rynku. Dobra, to mamy jedno. Jeśli chodzi o IKE, to limit wpłat na 2024 rok, czyli ten to jest 2347 zł. Natomiast jeśli chodzi o 2,25, zostało to już podane, to jest 26 tysięcy i chyba 19 zł, jakoś tak.
No i ja mam osobiście trochę rozkminkę, bo mam konto maklerskie na XTB, gdzie mógłbym sprzedać akcję teraz, zanotować lekką jeszcze stratę, bo dzisiaj były oczywiście spadki standardowo. Zanotować tam, zmniejszyć po prostu przychód, żeby nie płacić tego podatku w wysokości 19%. Przelać sobie na IKE, bo mam tam jeszcze 4700 zł limitu. Sprawdzałem to wczoraj na Bossie, czyli około 4700 zł mogę jeszcze przelać na IKE w 2024 roku, czyli tu nawet tyle nie mam, bo tu mam jakieś chyba 3600, coś ten deseń, musiałbym sprawdzić dokładnie. No i jeszcze nie wykorzystam tego limitu i nie wiem, czy uda mi się w przyszłym roku w ogóle dojść do limitu 26 tysięcy złotych. No i teraz ciężko się zastanawiam, co zrobić. Czy przenieść te pieniądze stąd tam i może będzie jakiś, wiecie, szczęśliwy traf, że w przyszłym roku uda mi się te 26 tysięcy zapełnić. Ciężko to widzę. <laughs> W każdym bądź razie, no mam taki trochę dylemat, nie? Co tu z tym wszystkim zrobić? Bo też nie wiem, kiedy te IKE w XTB będzie, a w sumie lepiej by było, gdyby te pieniądze pracowały nieopodatkowane i były sobie po prostu tam i mogę sobie znowu ponownie od zera zacząć odkładać na XTB, na konto maklerskie, po to, żeby mnie nie kusiło aż tak bardzo robić transakcji na IKE, gdzie mam opłaty. Gdy przejdę na XTB, no to jak się nie będę miał opłat, no to mogę robić regularne wpłaty, nie płacę od tego dodatkowych za każdym razem 5 zł od kupna choćby jednej akcji, no co powoduje, że mogę sobie tam częściej uśredniać regularnie każdego miesiąca i nie muszę się tu bawić na przykład w konto maklerskie i tu kombinować, przesuwać, bo mnie po prostu krew zalewa na tej bossie, jak wiesz, jak muszę czekać do 1300 zł, aż mi się nazbiera, no jeśli zbieram takie małe kwoty, no to to trwa, tak? No to ja bym musiał, nie wiem, 2-3 miesiące czekać, żeby sobie kupić jedną akcję, tak? A tak mam to tutaj na bieżąco sobie uśredniam, mam tutaj około 10% tego, co mam na IKE. I tak to mniej więcej jest taka zasada, żeby tu maksymalnie tyle było. No i sobie tutaj robię bieżące jakieś tam przesunięcia, parę procent mi się udało zarobić w krótkim terminie. No ale muszę coś z tymi środkami zacząć robić, no bo znowu tu jest ponad 3000, więc musiałbym część przelać po prostu do IKE. No i tak sobie rozkminiam. W każdym bądź razie, co się działo jeszcze w zeszłym tygodniu ciekawego?
Tak, jeśli chodzi o moje IKE, to wyleciała spółka XBS Prolog, dlatego że ma słabe perspektywy, informacja o dywidendzie w ogóle nie podniosła kursu, więc tam sprzedałem, wyszedłem na dosłownie minimalnym plusie i kupiłem sobie za to XTB. No i oczywiście kupiłem za 73,44, czyli na górce. No i dzisiaj mamy 70 zł 30 groszy. Zakładam, że do końca tygodnia będzie powoli już czerwono na giełdzie z racji tego, że poniedziałek to jest ostatni dzień na redukcję podatków, więc więcej będzie sprzedawane niż kupowane. No i trochę póki co dupa. Ale liczę, że XTB da dobry raport za czwarty kwartał i akcje pójdą dalej, bo jak je sprzedawałem po 64 zł, to jeszcze nie było wiadomo, jaki będzie trzeci kwartał i liczyłem, że będzie korekta. Dobra, to. Na pewno Orlen zaliczył fuck up oczywiście z Olefinami, gdzie wstrzymali ten projekt, ale de facto dalej go chyba będą robić, tylko po prostu, żeby się nie kojarzył z PiS-em, to będzie się kojarzył z PO, bo zmienią mu po prostu nazwę, a większość rzeczy będzie praktycznie taka sama. No ale niestety rynek to odebrał inaczej i Orlen zaorał. Musimy czekać. Jak tylko dojdzie cena do takiej, której uznam za odpowiednią, to Orlen wyfrunie z mojego portfela ze względu na to, że postanowiłem, że nie będę miał spółek państwowych w ogóle w portfelu. Orlen to jest jedyna spółka i zamienię ją po prostu na inną, która jest niepaństwowa i ma lepsze perspektywy, bo to, co się w tej spółce dzieje, to po prostu ręce opadają. Czekamy też na informacje odnośnie przyszłości spółki, jaki ona będzie miała plan rozwoju, czy utrzyma dywidendę i tak dalej. No, gdyby utrzymała, to przy 48 zł następna dywidenda powinna być 4,30, więc całkiem nieźle, to tam chyba jakieś 9% wyjdzie, 8, prawie 9%, więc całkiem fajnie. Z ciekawych rzeczy jeszcze, tak, tekst już miał 3 albo 4 i dzisiaj chyba piątą próbę w podejściu pod 69-70 zł. No zatrzymał się na 68, zobaczymy, czy to będzie kontynuowane dalej i na razie się odbija i nie ma za bardzo siły, żeby spaść w dół, bo jest za dużo po prostu chętnych do tego, żeby były wzrosty, a z drugiej strony nie ma chętnych, żeby kupowali gdzieś w okolicach 70 plus złoty. No i teraz stoimy i czekamy.
No, ciekaw jestem, nie widzę tego dobrze wszystkiego, ale zobaczymy. Asbis nie wytrzymała wsparcie na wysokości 17 zł 60 groszy. No i już mamy dzisiaj 16,81 cenę. Kupowałem dzisiaj parę akcji po 16,72, chyba dychę kupiłem. Muszę sobie po prostu dopisać. No a Arctic się na razie spokojnie trzyma na cenie 15,60. I tutaj sobie robię kółeczka, jak tylko się odbija gdzieś tam na 15,90, trochę sprzedaję, znowu odkupuję taniej i tak sobie uśredniam tą cenę po prostu powoli w dół. Dobra, to. I coś jeszcze. Aha, chciałem Wam pokazać w MyFundzie, że tu są takie fajne podsumowania. Patrzcie, mam na tekście 1690, czyli powiedzmy 1700 zł wartość waloru. Wejdę sobie w historię operacji i tu mam podsumowanko 1373. To jak wezmę kalkulator i policzę sobie 1700 minus 1373, wychodzi mi, że zarobiłem na tej spółce 327 zł. Dlatego, że robiłem duże transakcje kupna-sprzedaży i nie jest w stanie tego system na bieżąco policzyć. No to muszę sobie po prostu tu wejść i zobaczyć, ile faktycznie na tej spółce za wszystkie transakcje zaliczyłem, bo tu mam tylko aktualną średnią cenę zakupu. Dobra, to z ciekawych rzeczy, z ciekawych narzędzi jest tu jeszcze portfel podatek, oblicz podatek. Tylko ja nie... A, z XTB. Dobra, klikamy OK. No i tutaj mi podsumowuje mój przychód. 233 zł 92 grosze na dzień dzisiejszy. To jest. No i z tego teoretycznie będę musiał zapłacić 19% podatku. Natomiast miałem jakieś drobne straty w latach poprzednich, więc będę sobie mógł to po prostu odliczyć i prawie nie zapłacę po prostu podatku, albo w ogóle go nie zapłacę. No pytanie, co tu się jeszcze wydarzy, może tekst jutro na 80 wybije, kto wie, kto wie, różnie bywa. Miło bym się zaskoczył. Dobra, i myślę, że to tyle. Jeśli jeszcze nie jesteś na naszej grupie facebookowej, która jest darmowa, to zapraszam. Tam na bieżąco właśnie analizujemy, co się dzieje, szukamy ciekawych spółek, kombinujemy, kminimy. Tam mi też właśnie osoby czasami pomagają z tematami pod filmy, więc jest tam już nas ponad 400 osób. Jest się kogo pytać i o co. Większość osób jest raczej ogarnięta i ma wiedzę odnośnie inwestowania, więc zapraszam. Dobra, tyle z mojej strony. Dzięki piękne, do usłyszenia i cześć.